Ja jadę tą taryfą, czy stoję? A świat ucieka pod kołami, mijam ludzi, domy, ulice i kwartały, czy stoję?
Wojtek Majchrzak, nie da się ukryć, że z takim
A to oni mnie mijali, chyba łzy mam w oczach, chociaż chyba nie mam łez, czy potrafię jeszcze to czuć chociaż chciałbym.
imieniem i takim nazwiskiem, no pewnie niejednokrotnie y, zostałeś mylony z Wojtkiem Majchrzakiem, legendą skądinąd y, parkietów y, polskiej ekstraklasy. Co ciekawe, taki przypadek. W sobotę ubiegłą prowadziłem treningi w Tarnowie właśnie z Wojtkiem Majchrzakiem. Pozdrowiłbym od ciebie, gdybym wiedział, że spotkamy się tutaj, ale powiedz mi, czy mm, nie masz takiej, znowu pytam o taką dodatkową motywację, czy chciałbyś pracować właśnie na to, żeby wszyscy Wojtka Majchrzaka kojarzyli po prostu z tobą?
Na pewno tak. Myślę, że jest to cel też na przyszłość, tak. Myślę, że to jest istotne, żeby myśleć o sobie, a nie zajmować się jakby innymi, tak.
No szczególnie, że z twoim imieniem i twoim nazwiskiem masz jeszcze wyżej zawieszoną poprzeczkę, bo inna osoba, która nosi to samo imię i nazwisko, jest aktorem i gra w M jak Miłość. Mam nadzieję, że takiej dobrej gry aktorskiej w dobrym tego słowa znaczeniu, ale przede wszystkim dobrej gry koszykarskiej zobaczymy bardzo wiele w twoim wykonaniu w tym sezonie, czego ci szczerze życzę. Wielkie brawa!